Kolejne duże problemy przed Robertem Bąkiewiczem. Prokuratura z Gorzowa Wielkopolskiego nie tylko 18 sierpnia będzie stawiała mu zarzuty za znieważenie munduru polskich pograniczników, ale także świdnicka prokuratura zabiera się trochę do finansów Roberta Bąkiewicza. Cześć, ja mam na imię Sebastian, zaobserwuj mnie tutaj. Dzięki temu już jutro kolejna dawka polityki, informacji, a także ciekawostek bez cenzury. A więc tak, jak donoszą informatorzy ze Świdnicy, świdnicka prokuratura postanowiła zajrzeć, czy aby Fundacja Mieszko, którą całkiem niedawno przejęli ludzie Bąkiewicza, a jest to fundacja zbierająca na przykład 1,5% podatku, czy ta fundacja nie wprowadzała w błąd ludzi, którzy dawali tej fundacji pieniądze. Jakoby fundacja ma się zajmować jedną rzeczą, a pieniądze miały iść na inne rzeczy. I gdyby się okazało, że prokuratura dojdzie do wniosku, że fundacja, a raczej zarząd, nowy zarząd tej fundacji wprowadzał swoich darczyńców w błąd, to są dwie drogi. Po pierwsze, przymusowe wykreślenie fundacji z rejestru handlowego, a także jej zamknięcie. I to jest długa procedura, ale jest szybsza procedura i mam nadzieję, że w tę stronę to pójdzie, że fundacja zostanie pozbawiona prawa do zbierania 1,5% podatku. Niech se mają tę fundację, niech se robią z nią co chcą, ale niech podatnicy polscy nie płacą na utrzymanie faszyzujących przestępców. I dochodzimy w tym wypadku do stwierdzenia, że Robert Bąkiewicz już niedługo, bo 18 sierpnia będzie miał postawione kolejne zarzuty, tym razem za to, że tak mocno walczył z hasłem murem za polskim mundurem. Tylko on był tak bardzo za tym polskim mundurem, że aż na niego pluł. A pluł na niego obrażając, szkalując, próbując wyciągnąć i upublicznić dane osobiste osób, które w tym czasie na granicy polskiej walczyły z kretynami, z idiotami, a także z siejącymi nienawiść członkami grup parazbrojnych Roberta Bąkiewicza. Więcej na ten temat jak zwykle na moim YouTubie, link macie tutaj, ewentualnie gdzieś w opisie.